Dzień dobry, dzień dobry, Zaku Boardgames, ja jestem Zaku, jak zawsze dziękuję, że jesteście tutaj i w dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić grę autorstwa Wojciecha Rzadka i jest to Kangurek KAO. I jeśli chodzi o tą grę, jest to gra planszowa tak jakby w uniwersum gry cyfrowej. No jeśli ktoś by nie wiedział, to cyfrowa wersja jest odświeżeniem starszej już platformowej, ale bardzo popularnej gry o tytułowym Kangurku. W tej nowej wersji będziemy musieli przemierzać krainy i walczyć z przeciwnikami. I w tym pomogą nam nasze magiczne rękawice. Będziemy zbierać złoto, będziemy zbierać diamenty i to wszystko, aby odnaleźć swojego zaginionego ojca. No ale teraz właśnie wracamy do gry planszowej i w dwóch słowach, co my tutaj będziemy robić. No i tak jak tutaj z góry widzicie, akurat w tym miejscu na razie niewiele widać, ponieważ tu jest wyłożony tylko startowy obszar. Przy przygotowaniu gry, ale także później w trakcie rozgrywki będziemy wykładać takie kafle obszarów. Tutaj zgodnie z pewnymi zasadami będziemy je dokładać. No i teraz, co my będziemy robić w grze? Naszymi kangurkami będziemy przemieszczać się na właśnie inne obszary, będziemy powiedzmy to eksplorować tą mapę, wykładając także nowe kafelki i na tych obszarach będziemy, używając swoich specjalnych umiejętności, będziemy walczyć z przeciwnikami, ale także inni gracze będą mogli nam rzucić wyzwanie i przeciwnicy oraz wyzwania znajdują się właśnie na kartach. Spełniając takie wyzwania i pokonując przeciwników, będziemy zdobywać te karty. Ale także robiąc to, będziemy mogli zdobywać nagrody z kafelków, gdzie właśnie będzie taka walka bądź wyzwanie. Z tych nagród tutaj będziemy mogli zdobywać złoto, ale także będziemy mogli dobierać karty skarbów, które dadzą nam przeróżne bonusy. Czasami taki kafelek też powie nam, że będziemy musieli dokładać do naszej puli diamenty. Jeśli tutaj znajdzie się odpowiednia ilość diamentów, no to wtedy kończymy grę, zliczamy, kto ma najwięcej punktów zwycięstwa, kto zdobył najwięcej kart oraz złota i wtedy taka osoba wygrywa. Na samym początku jednak zacznijmy od przygotowania i zobaczmy, co tutaj znajduje się na stole. Tak jak mówiłem, na początku znajduje się kafel startowy oraz nasze pionki graczy. Każdy wybiera sobie jakiś kolor. Tutaj akurat wyłożyłem 3 pionki, ale może wziąć udział 4 graczy w tej grze. No i teraz musimy przygotować wstępnie mapę, czyli każdy z graczy dobiera sobie tutaj ze stosu tych kafelków, obszarów, terenów, krain, dobiera sobie 2 kafelki. I zawsze musimy je tutaj dołożyć zgodnie z pewnymi zasadami. Po pierwsze, tak jak widzicie, kafelki mają kolorowe ramki oraz tutaj niektóre kafelki na niektórych bokach mają takie kolorowe belki. I teraz, jeśli dokładamy nowy kafelek, to albo on musi się łączyć właśnie kolorem, jeśli chodzi o ramkę, albo o belkę. Także na przykład, jeśli startowy kafel ma tutaj żółtą belkę, oznacza to, że mógłbym tutaj dołożyć dowolny żółty kafel, Powiedzmy, taki żółty kafel mógłbym dołożyć, nawet z belką o innym kolorze, ponieważ tak jak widzicie, tutaj jest żółta belka, żółty kafel. Albo mogę dołożyć kafel o innym kolorze ramki, który także ma tutaj żółtą belkę. Także musimy właśnie dopasować kolory, albo ramka do ramki, albo belka do belki, albo belka do ramki. Także każdy z graczy rozstawia tutaj po dwa kafle, także zrobimy sobie takie początkowe przygotowanie planszy. Ok, powiedzmy, że będzie to wyglądało tak. I co tutaj się jeszcze znajduje? Oprócz tego stosu kafelków krain znajdują się także trzy talie kart. Po pierwsze będzie to talia kart skarbów, po drugie będzie to talia kart wyzwań oraz znajdzie się tu jeszcze talia kart potworów. Potworów przeciwników. Każdy z graczy na początek dobiera sobie jedną kartę skarbu oraz dobiera sobie trzy karty wyzwań. I teraz zobaczymy na planszetki graczy, co tutaj się znajduje. Każdy z graczy oczywiście zgodnie z kolorem pionka, który wybrał, dobiera sobie dyski, dobiera sobie jakąś kartę kangurka. I tak, co tutaj się znajduje? Znajdują się tory umiejętności. Każdy z graczy posiada trzy takie podstawowe umiejętności oraz jedną taką ulepszoną umiejętność z symbolem kangurka. Na dole znajduje się tor punktów życia. Zawsze naszymi dyskami musimy określić poziom właśnie takiej umiejętności oraz poziom życia. I na początku gry wszystkie te umiejętności oraz życie są ustawione właśnie tak, czyli życie na maksa, a umiejętności na 2. Tak jak widzimy, te nasze planszetki graczy są lekko asymetryczne. Niektórzy gracze mają, powiedzmy to, umiejętności skoku 3 punkty, a niektórzy mają 4. Więc jak widzimy, minimalna ilość punktów umiejętności to 3, a maksymalna to 5. I teraz jak będziemy walczyć z potworami oraz wykonywać zadania, to takie umiejętności będziemy musieli wykorzystywać i wyczerpywać. Czyli na przykład jeśli będziemy musieli użyć jakiejś umiejętności z tego, powiedzmy dwa te uderzenia ogonem, no to ten dysk przesuwamy w lewo. Tutaj najbardziej po lewej oznacza to, że nie mamy już takiej umiejętności do wykorzystania. Jeśli będziemy tracić życie, no to także ten dysk będziemy tutaj przesuwać w lewo. Co jeśli stracimy całe życie i jak odnawiamy sobie umiejętności? Oczywiście jak odnawiamy, to przesuwamy dysk w prawo, o tym za chwilę. Teraz przejdźmy sobie do tego, jak przebiega cała rozgrywka. Oczywiście wybieramy pierwszego gracza, tego, który jest najmłodszy, bądź jako ostatni grał w cyfrową wersję Kangurka KAO. No i taki gracz zaczyna i zawsze rozpoczyna od dobrania tutaj z góry z tego stosu płytki i dołożenia go na mapę, zgodnie z tymi zasadami, ale obojętnie gdzie chce. Także wrzucamy sobie tutaj taką płytkę i teraz musimy przesunąć naszego kangurka na sąsiadującą płytkę, na sąsiadującą odkrytą płytkę, bądź możemy przeskakiwać też zakryte płytki. I już tłumaczę, o co chodzi.
Tak jak tutaj widzicie, wszystkie płytki są odkryte. Tak będzie wyglądała zakryta płytka. Dopóki wszystkie są odkryte, możemy przemieścić się na płytkę obok. Powiedzmy, że rozpoczynamy niebieskim graczem i taki gracz idzie tutaj. W późniejszym etapie gry, jeśli takie płytki zostaną spełnione, zostaną zakryte i tutaj dalej pojawią się nowe płytki, to taką zakrytą płytkę możemy przeskoczyć. Tak naprawdę dowolną ilość tych zakrytych płytek, byle w linii prostej, możemy przeskoczyć na odkrytą płytkę. Możemy także wejść na zakrytą płytkę i zakończyć tam ruch, żeby odnowić sobie umiejętności, ale do tego także przejdziemy później. Powiedzmy, że na początku gry wszystkie te płytki właśnie były o tak odkryte. I teraz, jak wchodzę na taką płytkę, to pierwsze co, muszę zobaczyć, czy na takiej płytce znajduje się symbol karty wyzwań. Taki symbol znajduje się na przykład na tej płytce. Oznacza on, że zanim jeszcze dobiorę potwora, mogę sobie na rękę dobrać jedną kartę wyzwania. I teraz dobieram sobie czwartą kartę i to jest mój limit. Nie mogę posiadać więcej niż 4. Następnie to, co należy zrobić, to jest dociągnąć kartę potwora. I na kartach potwora znajdują się umiejętności, które musimy obniżyć, żeby takiego potwora pokonać. I najczęściej to jest tak jak tutaj, albo, albo. Albo ta specjalna umiejętność z symbolem kangurka, albo umiejętność dwie, tak naprawdę dwa punkty umiejętności z ogonem. Także powiedzmy, że ja chcę użyć tego ogona, na mojej planszy obniżam sobie ogon o 2, no i taki potwór zostaje pokonany. I odkładam go sobie na bok, na jakiś oddzielny stos, ponieważ to mi zapewni punkty na koniec gry. I teraz po pokonaniu takiego potwora dowolny z graczy, ale tylko jeden i kto pierwszy, ten lepszy, może rzucić mi wyzwanie. I teraz, jak wyglądają te karty wyzwań? Karty wyzwań są tak naprawdę bardzo podobne do kart potworów, no ponieważ działają tak samo, żeby je spełnić. Ale żeby inny gracz rzucił mi takie wyzwanie, to kolor takiej karty musi zgadzać się z kaflem, na którym ja obecnie jestem. Jestem na zielonym kaflu, czyli inny gracz jest mi w stanie rzucić tylko takie wyzwanie i powiedzmy, że chcę to właśnie teraz zrobić. Także ja w tym momencie, żeby nie stracić życia oraz żeby dostać bonusy z tego kafelka, gdzie stoję, muszę spełnić takie wyzwanie, czyli muszę obniżyć sobie dwie te rękawice, co robię, albo oczywiście ten specjalny symbol. Powiedzmy, że obniżyłem sobie rękawice i taką kartę także zdobywam do siebie i z niej będę punktować na koniec gry. I teraz, jeśli udało mi się pokonać potwora, udało mi się spełnić zadanie, no to mogę zebrać wszystkie bonusy z tego kafelka. I tak, zawsze znajduje tu się jakaś umiejętność, którą możemy sobie podnieść. W tym wypadku podnoszę sobie skok. Znajduje się tutaj symbol serca, czyli jeśli miałbym jakieś obrażenia, to mógłbym się uleczyć. Znajdują się tutaj dwie sztuki złota, więc dobieram sobie złoto oraz diament. Dokładam diament do puli.
Jeśli w puli znajdzie się 7 diamentów, to rozpoczynamy zakończenie gry. Wtedy wszyscy gracze dogrywają swoje tury do końca zgodnie z kolejnością i zliczamy punkty. Ale na razie jest tylko jeden diament, więc patrzymy, co dalej. Jeśli na takim kafelku znajdowałby się także, tak jak tutaj, symbol skarbu, to dobieram sobie kartę skarbu. I teraz pokażę Wam, co tutaj może się znajdować. Karty skarbu są to karty, które możemy rzucić w dowolnym momencie gry, żeby uzyskać bonus tutaj na nich przedstawiony. Czyli tak jak tutaj widzimy, albo złoto, albo podniesienie jakiejś umiejętności. Czasami to też będzie życie, będziemy mogli się z nich uleczyć. No i jeśli pokonałem wroga, pokonałem to wyzwanie, zdobyłem wszystkie nagrody, to taki właśnie kafel jest obracany, zgodnie z tym jak wcześniej leżał i już będzie zakryty do końca gry. Co by się stało jednak, jak nie sprostałbym albo potworowi, albo zadaniu? No to wtedy karta albo potwora, z którym nie udało mi się wygrać, albo takiego zadania pozostaje tutaj na takiej karcie, dopóki inny gracz nie wejdzie i nie pokona potwora, nie spełni zadania, no i wtedy będzie mógł zebrać te nagrody i odwrócić kafel. Więc jeśli taka karta potwora czy zadania tutaj zostaje, to ja po pierwsze muszę utracić jedno życie. Po drugie, od razu sobie wspomnimy, że jeśli kolejny raz musiałbym stracić życie, będę musiał się zresetować. Czyli wracam na kafelek startowy, leczę wszystkie swoje obrażenia. Jeśli mam jakieś pieniądze, to muszę odrzucić dwie monety i tak jak tutaj jest przedstawione na tym kafelku startowym, muszę tak naprawdę przeorganizować, odświeżyć swoje punkty umiejętności, czyli wybieram dwie umiejętności dowolne, które odświeżam na poziom 2 oraz dwie umiejętności, które odświeżam na poziom pierwszy. No i oczywiście moja tura się kończy i przechodzimy do kolejnego gracza. I kolejny gracz zaczyna oczywiście od tego samego, czyli dobiera sobie płytkę, dokłada ją w dowolne miejsce na planszy, oczywiście tam, gdzie to pasuje, na przykład tak, przemieszcza się, walczy z potworami, wykonuje zadania, wykonuje wyzwania od innych graczy. Nawet jest tak, że jeśli żaden z graczy nie zdecyduje się rzucić nam jakiegoś wyzwania, a my mamy odpowiednią kartę, to sami sobie możemy właśnie rzucić takie wyzwanie. No i tak oczywiście gramy do momentu, aż w naszej puli nie uzbiera się 7 diamentów. Tą wymaganą ilością diamentów do zakończenia gry możemy manipulować, możemy to zmienić, żeby na przykład przyspieszyć sobie albo wręcz wydłużyć rozgrywkę. No i tak jak mówiłem, jeśli tu się znajdzie 7 diamentów, gracze dogrywają swoje tury do końca i zliczamy punkty. Zliczamy to, co mamy ze złota, 1 do 1 oraz zliczamy wszystkie karty. Każda karta zapewnia nam 1 punkt zwycięstwa. W przypadku remisu patrzymy, który z graczy ma więcej kart, ten wygrywa. Jeśli dalej jest remis, to bierzemy pod uwagę wszystkie nasze sumę naszych pozostałych punktów umiejętności. Jeśli dalej jest remis, no to gracze dzielą się zwycięstwem.
I tak by właśnie wyglądały zasady do gry Kangurek KAO. A teraz w dwóch słowach, jakie są nasze takie wrażenia z tej gry. My sobie zagraliśmy w to już parę ładnych razy, oczywiście z dzieciakami i tak na samym początku należy tutaj wspomnieć, że jest to gra, oczywiście jeśli chodzi o plusy, że jest to gra, która ma naprawdę bardzo łatwe do przyswojenia zasady. No i zasady możemy wytłumaczyć naprawdę w parę minut. Pomimo tego, że troszkę różnych rzeczy tutaj jest i z tym dokładaniem kafelków, i z tymi różnymi fazami, i właśnie to, że jest ten moment, że możemy rzucić jakieś wyzwanie, no tak jak mówiłem, trochę tego jest, ale te zasady są na tyle proste, że spokojnie nawet wydaje mi się, że 5-6-latek jest to w stanie ogarnąć. Akurat pudełko mówi 7+, jeśli chodzi o taki próg wiekowy, ale tak jak mówię, młodsi gracze tutaj także będą mogli sobie poradzić. Tym bardziej, że właśnie tak jak tutaj widzicie, na wszystkich tych kartach są duże, wyraźne symbole, tutaj nie ma tekstów. Także właśnie prostota zasad to jest jedna sprawa. Po drugie to jest czas rozgrywki, ponieważ ta rozgrywka tutaj idzie naprawdę szybko i ta mapa tutaj się rozbudowuje w moment. I to też jest fajne, że rozpoczynamy od takiej małej mapy, a ta mapa później na koniec gry robi nam się naprawdę duża. I to w krótkim czasie, ponieważ rozgrywka tutaj będzie trwała, no bywało u nas, że pół godziny, bywało, że dłużej. Przy 4 graczach może czasami to się, jeśli powiedzmy mamy takie przestoje, gdzie iść, gdzie coś dołożyć, to może to się przeciągnąć do godziny. Na bardzo duży tutaj plus właśnie jeśli chodzi o granie z dzieciakami, żeby się szybko tą grą nie znudziły, jest regrywalność, ponieważ możemy dać graczowi za każdym razem inną planszetkę. On będzie musiał sobie trochę bardziej kombinować z tymi swoimi, powiedzmy to, asymetrycznymi zdolnościami. Czyli na przykład jeśli mamy niski, krótki tor, powiedzmy tej magicznej rękawicy, no to oczywiście, że będziemy starali się bardziej jakby oszczędzać tą umiejętność. Za każdym razem także mapa nam się rozłoży inaczej. Nie będziemy mogli oczywiście dokładać wszystko tak samo. Inne wyjdą płytki, inne wyjdą nagrody z tych płytek. No i tak samo jest w kartach wyzwań, w kartach wrogów. Czasami bywa tak, że podczas rozgrywki będziemy zdobywać naprawdę bardzo mało tych kart wyzwań, no bo nie będziemy wchodzili na takie kafelki, gdzie będziemy mogli je zgarniać. Także jak będziemy właśnie dobierać te skarby, tutaj znajdują się też przeróżne umiejętności. Tutaj znajduje się czasami naprawdę dużo złotych monet. Możemy sobie taką kartę zostawić na koniec, no i to także będą dla nas punkty zwycięstwa. No i te kafelki, pomimo tego, że są różne, no to będziemy układać je tak, jak chcemy. Czasami może być tak, że dzieci będą miały wenę, żeby rozkładać mapę w jakichś dziwnych kształtach, na przykład, żeby robić taki podłużny pociąg. No mówię, tutaj jest naprawdę bardzo dużo różnych rzeczy, które co rozgrywkę mogą się zmieniać. To, co nam się oczywiście bardzo podoba, nawet w grach dla dzieci, żeby wprowadzać właśnie, żeby uczyć dzieciaki, to jest taka lekka nutka negatywnej interakcji.
Ale właśnie działa to na dwa sposoby, ponieważ tymi kartami wyzwań możemy sobie albo pomagać, ponieważ oczywiście możemy rzucić komuś wyzwanie, jeśli widzimy, że stać go, że ma takie umiejętności, że je może obniżyć i że to wyzwanie zrobi. Więc tak troszeczkę możemy pomagać właśnie tym słabszym, tym mniej ogarniającym graczom. No ale jak widzimy, że ktoś jest wyprany zupełnie z jakiejś umiejętności, to możemy mu rzucić pod nogi wyzwanie, oczywiście jeśli możemy, jeśli pasuje nam to kolorem, żeby takiemu graczowi przeszkodzić, żeby stracił życie albo właśnie całe, wszystkie swoje życia, no i musiał wrócić na ten kafel startowy. Dlatego to mi się właśnie bardzo podoba i wprowadzanie takiej negatywnej interakcji dla tych początkujących, dla młodszych graczy to jest to, co powinniśmy robić, co powinniśmy uczyć dzieci. I kolejna rzecz, to co my zauważyliśmy, to jest taki push your luck, czyli prędzej czy później dojdziemy do takiego momentu, że będziemy to powiedzmy wyprani z tych wszystkich naszych umiejętności, ponieważ najczęściej w wyzwaniach i w walkach więcej się tego zużywa niż odnawiamy. To po takiej walce za właśnie te nagrody, za te bonusy. No i teraz, mając nawet jakieś karty właśnie tych skarbów z jakimiś symbolami, możemy ryzykować. Właśnie możemy popychać to swoje szczęście. Możemy iść na jakiś kafelek, zobaczyć, czy wyjdzie jakiś potwór, który jest bardzo łatwy do pokonania, ponieważ te potwory są różne, są cięższe, są gorsze i właśnie o to chodzi, że popychamy swoje szczęście, ponieważ być może nam się uda. I wtedy zdobędziemy jakieś fajne nagrody z kafelka. Odnowimy sobie wtedy więcej umiejętności i tak naprawdę nie będziemy mieli tego przestoju. No ale właśnie, jeśli przegramy, no to wtedy tracimy te życia, no i wtedy mamy przestój, jesteśmy w plecy. A właśnie czasami możemy odczekać sobie, przeczekać, odpocząć tą turę, pójść na zakryty kafelek, odnowić sobie jakąś umiejętność. Więc tu jest ten właśnie taki lekki push your luck i to jest bardzo fajne, że możemy sobie wybrać to. No i teraz biorąc to wszystko razem, jest to bardzo fajna gra, która wprowadza młodych graczy ogólnie w gry planszowe. To jest dobra gra na start. Oprócz tego, tak jak mówiłem, jest to bardzo dobre wprowadzenie właśnie w negatywną interakcję, w takie mechaniki jak push your luck, ale też w takie logiczne układanki, troszeczkę w gry abstrakcyjne, ponieważ właśnie to dokładanie tutaj kafelków kolorami, obracanie tym, no to ten aspekt jest dobry na takie wprowadzenie właśnie do gier abstrakcyjnych, do gier logicznych. Nam się gra bardzo podoba, będzie lądowała na naszym stole, będziemy w to grać z dzieciakami. No i co? Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym materiałem, tą grą, Kangurek KAO. Dajcie znać w komentarzach. A na dzisiaj to by było wszystko, także jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału, no i widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki i na razie.